Czy polecam? Dobre jest. Czy dużo? Dostajecie taką torbę, w której jest do połowy. Do połowy, max. Nie wydaje się to dużo. Zapłaciłem dużo. Przypadkiem w ogóle to kupiłem, czajcie. Wiecie? Myślałem, że to jest jakieś randomowe. Ale smakuje dobrze. A jak tu się przybliża. TRESOR, czy się zgadza? Podobnie. Czy zgadza? Tak. Nawet widać, jak chrupek w otchłań czekolady wpada. To tak jak tu, to jest te kółko, te kółko jest wypełnione czekoladą. To i tak i te wszystkie lecą. Aj, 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 myślałem, że da radę ładnie pokazać. Dobrze. No, czy polecam? Dobre. Ale powiem wam, że z mlekiem to dopiero smakuje dobrze. Smakuje jak w jakimś zagranicznym serialu, gdzie to podają i sobie jesz płatki przed szkołą na 9. I z mlekiem to o jest bardzo, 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 bardzo dobre.